Ostatnio widzieliście, jak wgrywałem na Basiki suple. Te dwa Sonoffy wysłane zostały do mnie przez widza. Tu w zasadzie nie było ża- żadnego problemu. W jednym i w drugim przypadku od razu wgrałem nowy soft, uruchomił mi się jeden i drugi basic. Skonfigurowałem, widzę, dioda prawidłowo świeci, ale to wszystko robiłem na konwerterze. Konwerter T T L ma zasilanie trzy przecinek trzy wolta. Już Wam nie będę tutaj pokazywał konwertera. Każdy wie, jak to wygląda. Ma zasilanie trzy przecinek trzy wolta i te piny też tutaj są między innymi plus trzy przecinek trzy wolta i masa. Jeśli jest już wgrany soft i dostaje tutaj trzy przecinek trzy wolta, to ten Sonoff zachowuje się tak, jak powinien się zachowywa-, zachowywać przy zasilaniu dwieście trzydzieści woltów. Czyli świe-, dioda świeci, sieć supla zostaje rozsyłana. Widzimy nową sieć u siebie na komputerze na przykład <clears throat> i wszystko jest fajnie. Jeden i drugi zachowuje się poprawnie. Ten jest nowszy, ten jest starszy, dwie różne obudowy. To już pokazywałem w poprzednim filmie. Z tym, że jedna obudowa, tak przypomnę, trochę mi tutaj wyglądała na jakąś zabrudzoną, takie ciemne ślady jeszcze z tej strony widać. Z kolei kolega Fabi napisał mi, że to prawdopodobnie woda. No jeśli woda, no to tutaj mam taką obudowę pod ręką, którą też już montowałem do takiego Sonoffa, do bramy przesuwnej na zewnątrz budynku. I ona jest hermetyczna. Tam jest gumka w środku, fajnie to się uszczelnia i to na pewno lepiej zabezpieczy nawet samą płytkę, jeśli ten Sonoff się zmieści, chociaż tu się mieścił w tej obudowie, ale lepiej za, za, zabezpieczy samą płytkę niż, yy, niż ten, ta oryginalna obudowa.
Ale to są kwestie takie, te, takie techniczne, gdzie na przykład trzeba uszczelnić wejście tutaj, jeśli przewodami wchodzimy, czy to będzie mały dławik, czy po prostu robimy dziurę wiertarką, odpowiednio silikon, czy uszczelkę gumową, czy taki dławik gumowy. To są, to są już sprawy takie, które <clears throat> i wiadomo, no, nie można wiercić tutaj przewodów od góry, jak deszcz może mm, napadać, tak? Trzeba od dołu. No, różne są szkoły, różne są techniki, w każdym razie ta obudowa jest naprawdę szczelna i yy, ja już ją wykorzystywałem. Wiadomo, że to przyszło z Chin, dlatego więcej zamówiłem takich obudów, chociaż tylko miałem jedno zlecenie do tej pory, żeby w takim miejscu na zewnątrz zamontować Basica. No ale, ale wracając do tego, do tego przypadku, gdzie podpinam zasilania już z dwieście trzydzieści, tak jak, tak jak tutaj widzicie, nowa płytka uruchomiła się od razu, bez żadnego problemu, a ta płytka właśnie już Basic, ten starszy, no widzę, nie pracuje poprawnie, więc mierzę napięcia. No w pierwszym, w pierwszej kolejności to trzeba zmierzyć napięcie na tym kondensatorze. Czy tu jest pięć woltów? Jeżeli tutaj jest pięć woltów, no to mamy tylko jedno wyjście między E S P, tym układem R F, a kondensatorem jest stabilizator trzy przecinek trzy wolta. Tu nie ma nic innego. To znaczy się nawet ten chyba R F jest z pięć woltów zasilany tutaj, ale nas interesuje tak naprawdę E S P, tu w tym przypadku osiem dwa osiem pięć. I tu jest ten stabilizator, który wymieniałem. Tu widać, może tak Wam pokażę, że był wymieniany. Dlatego widać, że był wymieniany, bo jest inny kolor jakby cyny, inaczej się troszeczkę świeci. Nie jest to zrobione mm, tak jak oryginalnie powinno być zrobione. Ja to po prostu lutowałem. Mm, jeszcze trzeba wyczyścić to miejsca stopnika. No ale w każdym bądź razie <clears throat> ten stabilizator był uszkodzony. Z informacji od widza dostałem taką informację, że Tu jest, tu jest stary, stary, stary stabilizator. Dostałem taką informację, że te płytki pracowały do samego końca. No być może, no taki, taki czasami przypadek się zdarza. Dużo zresztą jest takich płytek, które, które ktoś przesyła do mnie, bym sprawdził, dlaczego dany Sonoff pracuje, czy nie pracuje. Tutaj był taki kolejny przypadek. No czasami jest tak, że ten E S P tu akurat był jakoś dziwnie lutowany i zresztą ja tutaj już wyciąłem stabilizator, ale to przeważnie klient mi zostawia, bo jeśli u niego nie pracuje, tylko mam informację, że, że jest paczka do odebrania i jakaś tam karteczka, ewentualnie na WhatsAppie coś napisane, że proszę sprawdzić, jeśli się nie, nie uda uruchomić, zostawiam płytkę na dawcę części. No i w tym przypadku właśnie ten stabilizator był wylutowany z tego miejsca, no i posłużył do tamtej płytki. A dlaczego poleciał ten stabilizator? No czasami może być taki przypadek, jeśli faktycznie, mm, faktycznie ta płytka pracowała do końca. A jeśli woda, tak jak tutaj zasugerował kolega Fabi, no to trzeba zaopatrzyć się w odpowiednią obudowę i, i po prostu dobrze to zabezpieczyć w ten sposób. A to jeszcze posłuży ten, ten na pewno przekaźnik E S P, tak na, na sto procent nie wiem, czy jest uszkodzony, w każdym bądź razie ścieżki te cieniutkie powyrywane do, w, w, w koło tego E S P, także tutaj jedynie hot airem, jeśli będę potrzebował, spróbuję go wylutować i w innym układzie może jeszcze posłuży. A tak na sam koniec do, kon-, do konfiguracji, bo tutaj te płytki są sprawdzane w ten sposób, że nie dość, że jest soft wgrany, rozsyła sieć, to jeszcze ja u siebie instaluję. Widzę, że ta płytka jest widoczna u mnie w aplikacji, więc wysyłam do, do właściciela, a właściciel musi wprowadzić ponownie swoje ustawienia W tryb konfiguracji ustawia, ustawia się zawsze dziesięć kliknięć. Też były przy, też tak niektóre płytki były robione, że pięć sekund trzeba było trzymać switch, ale przeważnie wszystko jest dziesięć kliknięć switch i wchodzi do ponownej konfiguracji. I ponownie i, i takie miałem kiedyś pytania podobnie z włącznikiem światła tym. On ma oznaczenie Sonoff T zero E U T X. Włącznik światła. Tu nie ma w zasadzie żadnego dodatkowego guzika z boku, z tyłu. Tu po prostu dziesięć razy na panelu tym dotykowym, szklanym i wchodzimy w konfigurację. Bo czasami jest tak, że ktoś zmienia router, ktoś zmienia sieć. No jeśli jest dużo urządzeń, to ja proponuję zrobić tak, że nie zmienić hasło we wszystkich urządzeniach, bo wszystkie urządzenia nie znajdziemy. Jedynie możemy z tego, co, co się orientuję sam po sobie, tak, że tu mam założony jeden, tu drugi, tu trzeci, a ten, który mi pokazuje temperaturę, ja już dokładnie nie pamiętam, w którym on miejscu jest. Ja mogę sobie przypomnieć, że aha, w tamtej lampie coś montowałem, ale czy to jest czujnik temperatury, czy czujnik ciśnienia, czy coś innego. No przy dużej ilości son, to niekoniecznie Sonoffów, ale modułów WiFi <clears throat> lepiej czasami nie wszystkie moduły ustawiać na nową sieć, tylko lepiej stare hasło wpisać do nowego routera. No też takie pytania niejednokrotnie miałem. Tu jeszcze pokażę, że on pracuje, ten basic, na tym nowym stabilizatorze. Dioda miga trzy razy, łącz, próbuje łączyć się z routerem, świeci światłem ciągłym, więc jest połączone, widoczne w mojej aplikacji i właściciel, tak jak mówię, dziesięć razy kliknie switchem i wchodzi do, do ustawień, gdzie musi wpisać wszystkie ustawienia supli i przede wszystkim sieć domową.
Kwestie finansowe też są ważne i zazwyczaj ktoś mi pisze pod filmem, ile to kosztuje, że wyśle do mnie takiego basica chociażby. No to jest prosta sprawa, bo koszty zamawiającego taką usługę są po jego stronie, czyli paczkomat w jedną i w drugą stronę. To można sobie samemu opłacić. Mi tylko ktoś przesyła kod Q R, tak bym mógł z powrotem tą paczkę wysłać do odbiorcy. A wesprzeć mnie można w ten sposób, że jest na przykład link postaw kawę pod moim filmem lub inne są możliwości w YouTubie, gdzie można drobną sumę dowolną wpłacić i ja z tego jestem zadowolony. Też dosyć często jest tak, że ktoś wysyła mi na przykład cztery Sonoffy, czy tak jak miałem te włączniki światła, to ostatnio ich robiłem około dziesięciu sztuk i widz zostawił mi dwie dodatkowe sztuki w zamian za usługę. Też fajna, fajna jest taka, takie podziękowanie, bo mi zostają dwa Sonoffy i, i każdy jest zadowolony w ten sposób. Także jak coś, to wysyłajcie nawet uszkodzone Sonoffy. W zasadzie to tylko kosztuje paczkomat. Ja zobaczę, czy coś z tym da się uratować. Jeśli nie, no to zostaje u mnie na części. Czasami jest tak, że jakiś stabilizator jest uszkodzony, czasami jest tak, że soft jest wgrany, czasami są jeszcze inne przyczyny. No w każdym razie zawsze można się jakoś dogadać. I tak ta sprawa wygląda. Dobra, dzięki za uwagę, do następnego. Pozdrawiam.